Dobra. Patrzcie. Musimy się wprowadzić. Bierzemy pick-upa. A to co to jest? Nie wiem. Nie wiem, co to robi, ale okej. Dobra, kurwa. W ogóle czemu to tak laguje? Otwórz mi dorsy. Dobra. W nocy szarżujemy na niego. I znowu ja zrobiłem faila, babola zrobiłem. Czemu on jest zbagowany? Ja tu nic nie widzę do cholery. On mnie goni! Aż się nastraszyłem, moje serce! Czy on mnie złapał w domu? Po pierwsze ja wam włączę Loot Taila. Po drugie po prostu w Hello Neighbor powinno być tak, że jak się wprowadzacie, potem tu otwieracie
Drzwi, sąsiad!
Wprowadzacie się tu i idziecie do drzwi. Naszego auta nie ma, ale tu było. Idziecie tu. Ja wam to pokażę, jak sąsiad gdzieś pójdzie. I kółko wyłączę. I potem idziecie spać. I potem sąsiad nas łapie. Otwieramy. Nie wiem, gdzie sąsiad, lepiej się schować do szafy. Dobra. Otworzę sobie te drzwi lepiej. Jakbym chciał uciekać. Ciekawe, gdzie ten sąsiad jest. Co on tu otwierał? Tu mam jakiś piec. Piec z prialfy! Piec z prialfy. Mam jakieś hoła. W ogóle gdzie jest sąsiad? Tu muszę się chyba dostać. Nie otwarte? Zamknięte? Co? Aż mnie gardło zabolało, się nastraszyłem. Kręcę, idę, bo mi sąsiad zaraz łapie. Idziemy na, za dom. Kuźwa, skakać nie można. Choć mnie zauważył. O, to ciekawe. Ciekawa morda. A co to jest? Nie wiem, co to tu jest wszystko. Co tu jest wszystko, sąsiedzie, masz? Kurde, dawaj mi do piwnicy. O kur-
Jezu!
Co to? Co się stało? Czemu mnie złapał, jak tam niczego nie było? Dobra. Dobra, bez pierdolenia. Zamykaj drzwi. Chcę dzisiaj to przejść. Zamykaj drzwi. Co to jest, mleko jakieś? Otwieraj mi drzwi. Zamykaj mi drzwi. Tu niczego nie ma. Mamy toileta, skibidi toileta. Mamy spłuczkę, która była w prialfie. Tu niczego nie ma. Ej, sąsiad idzie. W ogóle tu muszę się też dostać, nie wiem jak. Ej, tu, tu jest łom! Tu szybę. O chuj. <laughs> Powiedziałam, zbiję mu tu szybę. Już się nie da zbić. Gdzie to jest niby teraz? Gdzie to niby teraz poleciało? Nie no, sąś... Sąsiad tu idzie? Ej, co on zrobi? Patrzymy, co on zrobi. Ej, wyszedł. A ja wejdę. Oj. Radio Z i już. I jakaś muzyka leci. Dry, la la la. Ale w ogóle to był klucz. Ej, co to za młotek? Znaczy kamień jakiś, nie młotek. Ej, co... A się nastraszyłem! Co to się odpaliło teraz? Ciarki przychodzą. Nie, ja wyciszam tą grę. Nie. Czemu ja podniosłem, aż gęsią skórkę dostałem? Czy wy to słyszeliście? Jeszcze raz to odpalę. Co to za muza leci? Ja mówię, bo Radio Z to jakaś muza leci. Mówiłem, że jakaś leci. Ej, co to za muza w ogóle? Jakby mnie coś goniło, nic mnie nie goni. Dzisiaj aż w prawdziwości na siebie zobaczyłem aż, bo się aż nastraszyłem. Jezus, aż ściszyłem do zera. Siad. Ty jesteś creepy. Co to tam za białe coś było? No sąsiedzie, no kurde. No ty powiedz mi, gdzie jest klucz.
Ej, on ma klucz!
A co się stanie, jak będę cały czas kamień podnosić? Bo jak tego klucza się nie da wziąć?
Nie gadaj!
Teraz idziemy tu. Szybko, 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 szybko.
Szybko otwieraj i szybko zamykaj. Szybko. Jest, jest. Jesteśmy uratowani. Jesteśmy Bogiem. Patrzcie. Tu mamy jakieś krzesło przewrócone. Mamy jakiś wózek szpitalny. Mamy tu jakieś łopatę, miotła. Łom. Łomiasty. Normalnie łom. Mamy łom. Teraz otwieramy drzwi. I idzie. A łom można tu użyć. Mimo wszystko. Zamykaj drzwi. Jak użyć łomu? One. Dwa. Kością zaraz strzelę. I kartę gdzieś trzeba zdobyć. W ogóle jak zdobyć drugie piętro? Mamy gotowe, tylko karty nie mamy. Bo zobaczcie, nie można tego otworzyć, bo tu nie ma karty. Tu nie ma keycarda. Nie wiem, gdzie jest sąsiad, ale ja idę odnieść to coś. I teraz to chyba opanować, nie wiem. Jak ja zanim jak się tu wdrapię, to mi nie... Co? I czemu to nagle zadziałało? I poszło tam do góry? Ej, ale... Nie. Ja muszę to nasz... Ja muszę no speedzie dziesięć to zrobić. Otwierasz open. Idziesz szybko. Szybko, bo tu... Musisz iść, musisz iść, musisz iść, musisz iść. Musisz... Je!
Jest.
Jestem! A ten sąsiad, kuźwa mać, tu nie wejdzie. On tu, kurczę. Ej, bo mi zaraz otworzysz sąsiada. O, myślałem, że mi otworzysz. Sąsiad mi już, kurde, nie wejdzie. Jesteśmy bezpieczni z tym jakimś dziwnym tr- trukiem? Jakim trukiem? Krukiem? Jakim trukiem właśnie? Właśnie, o co mi chodziło jakimś trukiem? A to jakiś kruk. Jezus, jaka Maryja. Ej, to jest jakiś manekin, który jest bez ręki. Dobra, bierzemy go, ej, a się go nie da wziąć. Tu mamy coś pod, pod rzeczami. Tutaj jest kompletnie pusty pokój. I tutaj jest to. I tu... Kart... Mamy kartę. Mamy keycard. Czajcie to? Mamy keycard. I to znaczy, że do piwnicy możemy wejść. Możemy kuźte do basementu wejść. Czaisz to? Czaisz to? Tylko teraz muszę czymś szybę wybić. Jezu, ile on ma tych kół? Ma tyle kół, że się to w głowie nie mieści.
A szyby to oczywiście nie wybił. Makaron sojowy. Jak wybić tu szybę, moi mili państwo? Chyba że tu jest normalnie szyba już wybita. Dobra, testujmy. Podniosę sobie kartę. Sobie skoczę. Ale... Ty serio? Nie. Ja chciałem coś jeszcze zrobić na tym drugim piętrze, ale już się nie da. Dobra, sąsiad. Sąsiad mnie złapał. I mi kart... O, jest! Mamy piwnicę. Sąsiedzie, mamy piwnicę. I pytanie, czy wchodzimy do niej teraz. Ja się boję. Ja się kuźwa mać boję. Muzyka! O co chodzi? Nie da się wrócić. I ja się boję. Dobra. Uuu. Tu mamy coś do otwarcia. O kurwa. O kurwa. Ej, streama by wyjebało chyba. A jednak nie. A mogę grafikę zmniejszyć? Ej, ustawienia nie działają. Ustawienia mi zhakowali. Ej, ale nie da się kucać nawet. Nie mogę misia podnieść. Jezu, aż Fajrot mnie nastraszył. Tu się coś dzieje. Tu mamy drzwi. O! Aż... Aż się podgłosiło samo. Bo ja chciałam zobaczyć do drzwi i odejść, bo coś tam dziwnego było. Co to za dziwne dźwięki tam oddają się? Tak ja akcentem streama kończę. Myślałam, że się nie da przejść. Się udało i gram w Alfę trzy na streamie. Alfa trzy. Kurczę. Będziemy Alfę trzy grać na streamie. A najpierw, najpierw zróbmy tak, że wrócimy na razie w samych odcinkach streama. Na razie nie będzie. Oczywiście ten skrócony dostaniecie. Więc oczekujcie. Oczywiście w dwóch części. Zrobię tak, że w dwie części dostaniecie. Pierwszą część oczywiście tamtą zagraliśmy w Alfę jeden i drugą część Alfę dwa. Zróbmy tak. Więc kurczę. Taki gameplay wam skrócę w z godziny takich nudnych momentów na jakieś pół godziny fajnych momentów. Więc no. Pierwsza część będzie, dzisiaj będzie zapis, a druga część będzie jutro po prostu, więc to jest na tyle. Zostaw lajka, zostaw subika. To jest wszyściutko, a więc łopatki, a ja się żegnam, bo ten sąsiad mnie już serio wkurza.